Panie marszałku, panie marszałku rotacyjny, Wysoki Sejmie nierotacyjny.
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, ale w tym momencie, panie ministrze, narusza pan powagę tej Izby i jej organów.
Otóż, panie marszałku, panie marszałku, panie marszałku,
Ma pan trzy minuty na wystąpienie.
panie marszałku, to wyście nazwali tę funkcję marszałkiem rotacyjnym, to nie my. Dlaczego pan ma to pretensje? No przecież niech pan ma pretensje do swoich. Panie marszałku, jest taka dobra zasada, nie mierz kogoś swoją miarą. To pan teraz nadużywa regulaminu, a mówi o nadużycia prawa, zanim ja jeszcze wystąpiłem, na litość boską. Nie mierz kogoś swoją miarą.
Panie ministrze, korzysta pan ze swojego czasu.
Tak samo, panie marszałku, teraz ja mówię. Takie są standardy w Izbie Demokratycznej. Otóż, otóż mamy do czynienia z daleko posuniętą już nie bezczelnością, tylko wręcz chamstwem politycznym. Z tej mównicy przed momentem występował przedstawiciel Lewicy, która uzyskała, proszę państwa, w tych wyborach milion osiemset kilkadziesiąt tysięcy głosów. Występował po ministrze Zbigniewie Ziobrze, który startował z komitetu wyborczego, który uzyskał siedem milionów sześćset sześćdziesiąt tysięcy głosów. Jeśli pan dobrze liczy, panie, panie pośle Śmiszek, ale pan dobrze nie liczy, to to jest prawie sześć milionów wyborców więcej. sześć milionów wyborców więcej oddało głos na listy wyborcze, z których startował pan minister Ziobro, aniżeli na Lewicę. I pan z tej mównicy wyrzuca ministra Ziobro z polityki, to pan z tego państwa przed momentem wyrzucił ponad sześć milionów ludzi, więcej, siedem milionów sześćset sześćdziesiąt tysięcy ludzi. Oni się dla was nie liczą, oni są dla was nikim, a nie takie są standardy demokratyczne. Demokracja polega na tym, że ludzie mają głos, a nie śmiszki, które nie potrafią liczyć. No. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Przed momentem pan Budka w swoim wykładzie powiedział, że do Krajowej Rady Sądownictwa muszą trafić ludzie, którzy znają konstytucję i rozumieją, co w niej jest. Panie pośle, niech pan nam przypomni, kto zgłaszał do ustawy o Trybunale Konstytucyjnym w dwa tysiące piętnastym roku, do tego zamachu na Trybunał Konstytucyjny, który wy zrobiliście jeszcze w tamtej haniebnej kadencji dwa tysiące jedenaście dwa tysiące piętnaście. Kto zgłaszał poprawki, które umożliwiły wam wybór dwóch sędziów Trybunału Konstytucyjnego na zaś, na zapas, kompletnie niezgodnie z konstytucją? Kto następnie te poprawki stwierdził niekonstytucyjność tych poprawek? Trybunał Konstytucyjny z panem Rzeplińskim na czele. Wie pan, kto zgłasza te poprawki? Między innymi pan Kropiwnicki, którego pan teraz chce do K R S u dać. No gdzie tu jest logika? Gdzie tu jest logika? I trzecia rzecz, i trzecia rzecz. Proszę państwa, przez całe cztery lata, więcej, przez całe prawie osiem lat słyszeliśmy, że nie ma K R S u, że jest neo-K R S, że w zasadzie to wszystko nie działa. A oni dzisiaj procedują wybór swoich kandydatów do czegoś, czego nie ma. U was logiki brakuje, zwykłej logiki. A jak nie ma logiki, to nie ma demokracji. Uczcie się demokracji, konstytucję, nie płaczcie nad nią, tylko ją po prostu raz przeczytajcie. Dziękuję bardzo.
Panie pośle, przyznam szczerze, że to są jakieś standardy, które nie do końca pojmuję. Okazuję panu szacunek, okazuję panu szacunek, okazuję szacunek pana stanowisku, pozwalam zabrać głos zgodnie z regulaminem. Natomiast spotyka mnie za to coś, co można nazwać afrontem. Jeżeli są to pana standardy parlamentaryzmu, to muszę powiedzieć, że głęboko nad tym ubolewam.